Dzień dobry, gorąco pozdrawiam. Olsztyn. Jestem na ulicy Aleja Przyjaciół, a za mną Szkoła Podstawowa nr 7, Aleja Przyjaciół 42. Moi drodzy, szkoła powstała w 1951 roku. Jej pierwszą siedzibą był budynek przy ulicy Pieniężnego. Pierwszą dyrektorką szkoły była pani Zdzisława Ostrowska. Przeprowadzka do tego budynku, który widzicie Państwo za mną, miała miejsce w 1955 roku. W roku 2024 nadanie imienia szkole Ziemi Warmińskiej. Wymienię kilku dyrektorów placówki: pani Janina Domańska, pani Elżbieta Fruzińska, pan Jan Leszek Bajorek czy pani Helena Ewa Lasota. Obecnie dyrektorką Szkoły Podstawowej nr 7 imienia Ziemi Warmińskiej jest pani Dorota Zabuska. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam gorąco. Wszystkiego dobrego. Hej!